Witam, z tej strony to ja, Gavin Nowin, tak, ja Gavin Nowin. W dzisiejszym odcinku pokażę wam trik w grze Age of History 2. Pokażę wam taki trik. To są różne triki, które są. I na potrzeby tego triku możemy wybrać jakikolwiek kraj. Jak każdy kraj możemy wybrać, naprawdę. To jest wszystko jedno, jaki kraj wybierzemy, ale ja pokażę wam sztuczkę. Więc tak, tu są ustawienia. Dam takie. Bo nie grałem na takie. Znaczy, nie, na takie chyba nie grałem. Więc tak. Skarżył mi się na taki coś. Na takie coś mi się skarżył chłop. Skarżył mi się. Tego ja zagram jako... Dobra! Robimy to! Okej, czy dam radę? Powinienem dać radę, więc tak. Zagramy trochę Cesarstwem Bizantyjskim. A to się nazywa Sparta, ta prowincja w ogóle, ciekawie. Weźmiemy Ateny. I weźmiemy Wenecję. Weźmiemy Cypr. I poprawimy sobie relacje z Turkami. Turcy mnie nie lubią. Ja zawsze inwestuję dużo w populację, ale wy inwestujcie jak chcecie. Ja nie jestem w to jakiś super dobry. Nie wiem, to na 10, to na 10. To się rozwijało prędko. Zarządzanie. Chyba to słychać ten Discord, bo się tam wyciszyłem. Koszt utrzymania wojska, badania są też dosyć ważne, więc tak. Podnoszę podatki. Lubię podnosić podatki. To zawsze daje na 30%, ale można niżej. To daje, nie wiem, na przykład na 20%. Nie wiem, inwestycje. Inwestycje nie są aż tak ważne, bo ja zazwyczaj ręcznie to ekonomię robię, ale nie jestem w to mistrzem. Chcę wam pokazać po prostu trika. Okej, Trypoli. Tutaj wybuduję wsparcie. Też by się przydało wybudować port. No i tam gramy. Robimy zwyczajną gierkę i póki Turcy nie chcą mnie zaatakować, to jest dobrze. Jak już mnie zaatakują, to będzie źle. Szczerze, ja mam w Istanbulu najwięcej, a to musimy zmienić. Wsparcie musi być bardzo dużo. Czemu wsparcie? Bo Sparta, ten region dla konia, tam gdzie jest Sparta, historycznie był bardzo ważny dla bizantyjskiego cesarstwa. W tym stanie. Później już nie był taki ważny. Znaczy najpierw nie był taki ważny, a później... O, Turcy mogą mnie atakować. Ach, ci Turcy chytrzy. Tylko by źle dla mnie chcieli. Ja...
Nie kontroluję za bardzo sytuacji. Ja wam pokażę, ponieważ mogę otworzyć Cesarstwo Rzymskie, no to może potrwać kilka godzin. Dlatego ja wam pokażę, gdzie jest ten trik. Gdzie jest ten trik. Pokażę wam. Ja lubię tą grę bardzo. To jest dobra gra. To jest dobra gra, jak cię na Europę Universalis jest. Koryncja. To jest Koryncja. To może być trochę zbyt duża armia. Ale robimy to. Atenki idą papa. Nie, było dobrze. Atenki idą papa. Więc tak. Tu są te rozmowy pokojowe. Tutaj mogę całe Atenki zabrać sobie. To świetnie, świetnie. Asymulujemy Ateny. I tą wyspę. Turcy nie lubią. Jest dobrze. Ateny będą ważne dla mnie. Trzeba też budować farmę, bo populacja w tej grze jest bardzo ważna. I tutaj wybudujemy wieżę obserwacyjną, już tutaj jest, także tutaj mają nic tu, tutaj nie mają nic Turcy. Czekam, aż będą mieli pokój. Ja już ja będę miał dobrą tutaj. Bo Ateny to jest ta prowincja granicząca i Konstantynopol to jest prowincja granicząca. Nie wiem powiedzieć, dlaczego nazywa się Istanbul tutaj. To jest definitywnie Konstantynopol. Tylko jest bardzo cicho, ale to trudno. Więc tak. Stracimy prawdopodobnie naszą stolicę, jaką jest Konstantynopol. Ale to nieważne, ja wam mogę pokazać trik. I ten trik jest... Czy to się nagrywa? Nagrywa się, dobra. Sparta jest dla nas dosyć ważnym miastem, nawet bardzo ważnym. Kiedyś grałem jako Grecję. Stworzyłem Grecję? Nie, nie otworzyłem Grecji. Nie odtworzyłem jej. Szkoda, bo Grecja to jest dobry kraj. Dobra, więc... Gdyby to była jakaś dobra gra typu Europa Universalis, to nie musiałbym się martwić o asymilację, ale to jest... Ja wam pokazuję, jak się w to gra. Szyrwan. Nie, co ty jesteś? To jest zbyt daleko, Szyrwan. Szyrwan jest gdzieś tam i Tunezja. Nie, oczywiście, że nie wchodzą, nie Mameluki. Jak oni by mnie zaatakowali, to było niedobrze. Oni mogą za to zaatakować. Tak, ja wam to pokażę.
Ja wam zaraz to pokażę. Jak pokonać Turków. Jak ich sensownie pokonać, jeśli ja ich dam radę okupić. Nie wiem, idziemy do 400, 500 tysięcy. Inflacja, okej. Brutalna prawda inflacji mnie uderzyła. Korupcja. Nie wiem, czy ja mogę tędy przejść. Mam nadzieję, że nie. Najbliżej to zapisałem sobie. Lecimy. Więc tak. Trzeba... Najpierw w wojnie trzeba kupić całego przeciwnika. Nie jestem w to... Byłem w to dobry. Mam duże doświadczenie, jeśli chodzi o tę grę. Ale dobry to ja chyba nie jestem. Powinienem... Oni będą iść tutaj. Ja muszę mieć pieniążki. Muszę też mieć tutaj chłopców. Grzecznie. I różnie może być. Dobra, jest ich stolica. Saloniki, bla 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 bla, są Saloniki. Dobra. Zaraz nasze terytoria się połączą. I wtedy będzie to chyba dla mnie korzystne. Powinno być dla mnie wtedy bardzo korzystne. Moje terytoria będą połączone, nie będą w rozsypce i to powinno być dla mnie dobre. Tutaj może być kiepsko, nie mogą tutaj rozbić Turcy. Powinno być ok, powinno być ok. Ważne jest, żeby wziąć Macedonię. W sensie Saloniki. Nie tą Macedonię, o której byście pomyśleli, inną Macedonię. Próbuję się przebić tutaj Turcy. Żabojady, tureccy. Ja się połączyłem. I to niedobrze, że się połączyłem, bo tutaj teraz jest niebronione. Prawdopodobnie Turcy mnie trochę wypchają. Mam nadzieję, że mnie nie wypchają. Tutaj też muszę Pchać dość mocno. O właśnie, o tym mowa. Też można brać pożyczki w tej grze, tylko nie wiem, jak to się bardzo opłaca. Nie, nie opłaca się. Grecja to będzie dłużnik? Tak. Będę miał długi. Czyli będzie realistyczna. No mówię, że ta gra nie jest realistyczna. Widzicie? Też muszę skupić się na... Dobrze jest. Trzymam jakoś. Trzymam front. Turasy nie przebijają, próbują przebić moją obronę, atak obrona. Dobra, powinienem już... No i Turcy mnie dosyć jadą po mnie. O nie. Anatolscy. No i Turcy odzyskali swoją stolicę. I to może trochę potrwać, bo Turcy jeszcze mają Azję mniejszą. A ja co mam? Gówno. Mocno ich atakujemy.
Tutaj łączymy front. O nie, oni zostaną tutaj, ja jestem taki zły. Mefedroniarze zasrani. Nie, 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 nie. Nie, nie wyzywam Turków, to jest dobry naród, tylko mnie po prostu denerwuje się bardzo i mam problemy ze złością trochę. Dużo. Ale ja tak mówię. No, ja jestem zmęczony dzisiaj. Ja muszę robić jakieś poradniki na YouTube. Prawdopodobnie bardzo będzie cicho słychać. Ta gra po prostu jest cicha. Nie wiem, mam... Już zmęczony jestem już. Nie, nie cały, nie cały, trochę, tylko trochę. Gdzie mi ci Turcy jadą? Gdzie jedziecie ci Turcy? No. I żeby działał ten trik mój, to trzeba cały kraj okupić. Nie można tak po prostu sobie części okupić. Nie poddali się? Gdzie mi jeszcze brakuje do okupienia? A nie mają Ragusa, Ragusa. Serbia. Proszę, Serbiaki, przepuśćcie mnie, kochani. No, Serbiaki mnie nie przepuściła, przykro. Nie będą tej Ragusy wysyłać te swoje jednostki posrane. Także, więc tak. Ten exploit polega na tym, to jest ważna część, to jest ważna część. Muszę pamiętać, która jest w minucie. Exploit w minucie... Ojejku, gdzieś to się sprawdza minuty. W 14 minucie. Więc tak. Nie, może to wytnę. Tutaj, jak już mamy pokonany kraj, to najważniejsze, że musimy żądać wasalizacji. Bierzemy jak najwięcej tych prowincji, jak możemy. Że to było sensowne branie tych prowincji. Tutaj połączę, tutaj wezmę Izmir, bo Izmir jest ważny, grecki, fajny. Lubię Izmir, lubię Grecję. Tak. Więc tak. Turcja jest wasalizowana. Lubimy się z naszym wasalem, tak? Ale my możemy znieważyć relacje. W pierwszy dzień, kiedy to robimy, żądamy ultimatum, żądamy aneksji. Mamy cały kraj.
Możecie mieć mi brawo, możecie mówić, że jestem genialny, ale nie ma już Turcji. Turcja nie istnieje. A ja jestem w długach. <laughs> Jestem w dość mocnych długach. Zanim... O Boże. To jest ten trik, to jest cudowny trik. Ja wam powiem, w której sekundzie będzie. No, w opisie chyba będzie mniej więcej, w której to jest sekundzie trik. Ale jestem w strasznych długach, o ja. To potrwa lata, zanim ja spłacę mój dług publiczny. To jest prawdziwy gameplay jako Grecja. Nie możesz nic zrobić. Nie możesz nic zrobić, możesz tylko patrzeć. Jak twój kraj się rozpada. Niby wygrałem wojnę. Ale zanim to wszystko dojdzie do stabilności, ale tak, to jest skrajny przypadek. Kiedyś zrobiłem, że jako Nawara pokonałem całą Kastylię i to jest dużo mniej prowincji. Ale tak, udało mi się. Pokonałem Turków i o to w sumie chodziło. Że przegrałem do Mameluków. Ale jeśli dobrze ustabilizujesz wszystko, to możesz mieć naprawdę dobrą grę. To też jest poradnik do Cesarstwa Bizantyjskiego. Też ustawienie, że jest dużo populacji, więc... Teraz prawdopodobnie przegrałem. Nie mam się za bardzo jak obronić przed nimi. Mogę próbować. Mogę iść teoretycznie tutaj, ale... Stracę Konstantynopol. Jeszcze Walaczia. No, pokażę wam teraz drugi trik. Jeśli... Tutaj nie ma za bardzo silnego kraju, żeby pokonać jakiś... Nie. Nie ma. Są silniejszy w okolicy. Ale oczywiście... Wow. Możecie wydać wasze złoto. Nie mam prowincji, więc oddam prowincji. Żeby powiedzieli wojnę. Sułtan Mameluków.
Zaakceptowali. Tak. Możecie oddać prowincję różnym krajom. Albo złoto, jak macie złoto, żeby dołączyć do was do wojny. Na przykład taka Republika Wenecka, no, możecie wygrać, ale będę też musiał kupić jakiś inny kraj, żeby dołączył do wojny. Sprzedając <laughs> moją prowincję. Więc tak, jest trik. Nie mam siły grać jako Cesarstwo Bizantyjskie. Znacie, jak to się robi. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. To był Gavin. Okej. Chyba się nagrało. Dobra, to był Gavin Nowin, siemaneczku, ziomeczku. Tak się właśnie to robi.